Kolejna nagroda, szanowni państwo, wędruje do pana Krzysztofa Kossakowskiego ze Stowarzyszenia Wspólnota Mazurska. Zapraszam bardzo serdecznie. Pan Krzysztof Kossakowski otrzymuje tę nagrodę za wkład w życie kulturalne Giżycka poprzez organizację imprez. Może pan burmistrz będzie mówił do mikrofonu, chcemy też posłuchać.
No tak, w zasadzie co można powiedzieć o człowieku instytucji? Krzysztof Kossakowski, w zasadzie ciężko, ciężko mi tu znaleźć w tej chwili takie słowo uznania, bo to jest od historii takiej, pamiętacie Państwo taki cykl spotkań z historią, on rozpoczął się ile to, trzy cztery lata temu?
W dwa tysiące dwunastym styczniu.
W styczniu dwa tysiące dwunastego roku. I na pierwszym spotkaniu, pamiętam, w Giżyckim Centrum Kultury zabrakło y, miejsca na sali. Robiliście trochę Białej Galerii wtedy, tak, na, na dole, ludzie stali na korytarzu i tak dalej. Później było tylko lepiej. Oczywiście zmieniła się sceneria, na hotel Mazowia tutaj niedaleko stąd. Natomiast zainteresowanie, które Wspólnota Mazurska i Krzysztof Kossakowski wzbudzili w mieszkańcach jest takie, że do dziś toczył się, toczy się wiele dyskusji, tak, wywołanych tym cyklem spotkań z historią. Ja pamiętam taką jedną najbardziej wartościową, czy most kolejowy był obrotowy. I to chyba było na pierwszym spotkaniu. Dziś już nie mamy wątpliwości, tak? Dzięki między innymi tym spotkaniom most kolejowy kiedyś też był obrotowy. On przechodził swoje przeobrażenia, ale to, pamiętam, zostało zainicjowane przez pana Pietrachowicza na pierwszym spotkaniu i były takie dwa obozy wtedy, że nie mógł być obrotowy, drugi był obóz, że, że był na pewno. Kwestia cmentarza w centrum miasta, w ogóle takiego podejścia bardzo, które mi się podobało, od niemieckiego Lützen przez Łuczany, tak, do, do współczesnego Giżycka. W zasadzie dzięki pracy kilku osób, między innymi tu widzę radnego Jana Sekty, który bardzo często też uczestniczył, mieszkańcy mogli dostać historię naszego miasta bardzo dobrze opracowaną, bardzo dobrze podaną w takiej pigułce i myślę, że to najlepiej się właśnie pamięta i wielkie gratulacje i za te wszystkie inicjatywy łącznie z kalendarzem, którą, który dostała pani Karolina, bo autorem kalendarza jest... To ten kalendarz w ogóle?
Tak.
Ten kalendarz, bo tak odwrotnie to... Nie wiem.
Ten kalendarz. Janusz Pilecki i Krzysztof Stachowski.
Janusz Pilecki i Krzysztof Stachowski, tak? Natomiast jakby samym animatorem przedsięwzięcia był właśnie Krzysztof Kossakowski, kalendarz ze zdjęciami, to akurat flota, tak? Flota nasza mazurska czy giżycka w historii. Także gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.